Kenaz to także jest właśnie znajdowanie swoich talentów, jakiejś pasji, więc możecie odkryć takie ukryte właśnie w Was wszelkiego rodzaju talenty, predyspozycje. Zobaczymy teraz sobie, co będzie Wam utrudniało styczeń. Może Wam utrudniać tutaj wszelkiego rodzaju opóźnienia, to jest raz. Dwa, instytucje. Instytucje, sprawy sądowe, administracyjne, jakieś sprawy zaległe, które się toczą. Także tutaj ogólnie prawo, sprawiedliwość, jakieś takie, przepraszam, działania związane z słowo mi uleciało, z dochodzeniem swoich racji, z przekonywaniem innych. Tutaj możecie mieć właśnie z tym trudności. Jakaś daleka podróż albo osoba z daleka, kobieta, energia żeńska. Może być mężczyzna, ale taki, w którym więcej przeważa tych cech takich, powiedzmy, nazwijmy to kobiecych, albo po prostu zwyczajnie kobieta. Kobieta z daleka, kobieta z przeszłości też tak może być, która dawno się nie odzywała i tutaj może Wam troszkę namieszać. I może to mieć związek właśnie z jakimiś sprawami, że ta kobieta się odezwie do Was i to spowoduje jakby rozpoczęcie sprawy, która była w stagnacji, jakiejś sprawy urzędowej. Co tu chce być dopowiedziane? Znowu trzymam. Nie. Nie, no u Was jakoś tak są te runy w odwrocie.
Wy, moi drodzy, tutaj to powtórzy się to, co powiedziałam w energii ogólnej, że macie punkt widzenia, który nie jest dokładnie właściwy. Być może ulegliście komuś, być może wy powielacie pewien schemat kogoś innego, tak, że nie wiem, za bardzo zainspirowaliście się kimś innym albo za bardzo ufacie jakiejś innej osobie i to, co wy do tej pory robiliście, co robicie, to nie jest właśnie właściwe. I to może mieć związek z jakąś kobietą. Jakaś kobieta może wam właśnie nie tyle, że źle radzić, tylko być może w waszej sytuacji jej porady nie są skuteczne, o tak to powiem, bo to nie jest złośliwe. Raczej nie widzę tutaj, żeby to było złośliwe, wam źle radziła, ale po prostu wasza sytuacja jest inna niż być może tej kobiety, albo niż ona uważa, że tak jest. I te wszelkie rady, jakie od niej uzyskujecie, to nie tędy droga, więc tutaj należy się zastanowić i przewartościować swój sposób myślenia i działania, bo nie zmierza on w tym kierunku, w jakim chcielibyście, aby zmierzał. Uwaga na swoje emocje, tak? Laguz to też jest właśnie emocjonalność, to jest wszelkiego rodzaju wody, wody płodowe, wody takie, a woda jest właśnie związana, energia wody z emocjami. I macie Laguz runę odwróconą Gebo, czyli tutaj w Was jest dysharmonia w dawaniu, braniu, czyli albo za dużo dajecie od siebie innym, albo Wy za dużo otrzymujecie, za dużo bierzecie, nic nie dając w zamian. Trzeba zachować ten złoty środek w dawaniu i braniu. Tyle, ile bierzesz, tyle powinieneś otrzymywać i odwrotnie, tak? Żeby była ta harmonia właśnie zachowana. Więc tu może być, albo będziecie mieli poczucie, że jesteście przez kogoś wykorzystywani w jakimkolwiek sensie. To może być materialny aspekt, to może być emocjonalny, psychiczny, czy no nie wiem, ktoś po prostu wydajecie miłość, a inni nie odwzajemniają jej wam. Albo to po prostu wy za dużo bierzecie, a jesteście skąpi w jakimś aspekcie, więc tutaj też zwróćcie na to uwagę. I powiedziałabym też, że zmiana kierunku, że tam, gdzie wy teraz do tej pory zmierzacie, to nie spowoduje jakby zmiany w was. To nie jest właściwy cel, albo inaczej, może niektórzy z Was jeszcze nie mają tego celu obranego, więc tutaj w styczniu warto jest sobie go obrać, bo tak jakby kręcicie się w kółko. Co pozytywnego, co sprzyjającego.
<laughs> Transformacja, odejście. Niektórzy z Was mogą właśnie coś pożegnać po to, żeby przyszło coś nowego. To się wiąże z wyprowadzką, aż dwie runy o tym mówią, z wyjazdem, z podróżą. To może być podróż służbowa, to może być podróż związana z dokształtami, to może być po prostu zmiana miejsca zamieszkania, zmiana w ogóle miejscowości, a nawet niektórzy z Was mogą przeprowadzać się za granicę. Może za pracą, może po prostu za nowym życiem. W każdym razie tutaj jest zmiana, transformacja, to jest po prostu transformacja, to jest odcinanie tego, co już Wam nie służy. Czy w postaci osób, czy w postaci sytuacji, miejsc, czy w postaci schematów myślowych, pracy, no czegokolwiek. Po prostu wszystko to, co już jest dla Was zbędne, to zostanie odcięte, usunięte i w to miejsce przyjdzie coś nowego. I to może się właśnie wiązać z tą nadmierną emocjonalnością Was i po prostu z podróżami, z przemieszczaniem się. Tak, niektórzy z Was mogą wyjeżdżać za pracą. Uwaga na, czyli zmieniać miejsce pracy. Uwaga na samochody, na mandaty, na wszystko, co związane jest z pojazdami. Może się psuć, więc jeżeli planujecie gdzieś jakiś dalszy wyjazd, to warto jest po prostu sprawdzić stan techniczny samochodu. Nie mieć ciężkiej nogi, bo można dostać jakiś mandat. Uwaga też na jakieś śliskie schody na przykład, żebyście się nie przewrócili i żadnej kończyny nie złamali, bo tutaj też tak mi się pokazuje. Co nieuniknione? Nieuniknione jest otwarcie się na te nowe możliwości, na to, co Wam styczeń będzie chciał zaoferować, bo tam będziecie mieli różnego rodzaju niespodzianki od losu i tutaj to właśnie będzie taki nowy początek dosłownie, rozwój, to jest dobrobyt, to jest wielość możliwości, mnogość możliwości, które do Was płyną. To, czy Wy po to sięgniecie, to już jakby od Was zależy. W każdym razie one do Was będą przychodziły, czyli wszelkiego rodzaju jakieś zbiegi okoliczności, jakieś propozycje pracy, nie wiem, nowe miejsce zamieszkania, jakieś fajne finansowo, Atrakcyjne finansowo. Także tutaj jakieś takie właśnie nowe możliwości do Was idą. Pasje, otwarcie się na to. To też jest nowy związek. Taki związek bardziej z pożądania niż nazwijmy to z przyjaźni. To będzie raczej takie po prostu no, pociąganie fizyczne. O, ten związek będzie tak, będziecie się komuś bardzo podobać. Stabilizacja jest też nieunikniona. Muszę dopytać, bo tak, taka stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa, mimo wszystko jest, nowa praca do Was idzie. To niektórzy z Was naprawdę mogą wyjeżdżać nawet gdzieś daleko poza swoje miejsce zamieszkania. No i transformacja, odcinanie, dosłownie będziecie, styczeń będzie miesiącem zakańczania tego, co Wam nie służy, co już jest toksyczne, po to, aby przyszło coś nowego. Także coś odejdzie od Was i to jest nieuniknione, ale to będzie dla Was z korzyścią. Rada. Jera. Okres żniw. Należy jakby zbierać te swoje plony, czyli to wszystko, co Wy sieliście, o co dbaliście w poprzednich miesiącach, może nawet latach, to teraz nadejdzie ten czas żniw i w zależności, czy one będą bardzo obfite, czy one będą skąpe, a wręcz nawet, no powiedziałabym, zgniłe, to trzeba te plony zebrać, wyciągnąć wnioski i zrobić zasiew nowych. Więc tutaj jest okres żniw i trzeba jakby wziąć. Jera mówi o tym, że bierz konsekwencje ze swoich wcześniejszych działań i albo się będziesz cieszył, albo będziesz płakał, ale to jest chwilowe, to trzeba po prostu ponieść te konsekwencje i zaczynać wszystko od nowa. Jera to jest taka karta cykliczności. Przesłanie anielskie. Ojej, aż dwie wyciągnęłam. Zamyśliłam się i dwie. <laughs> Będziecie mieli dwie. Uwolnij się i poddaj się. Obdarzamy Cię błogosławieństwem naszej promiennej miłości. Wyciągnij ręce i uwolnij się od wyzwań, których dotąd trzymałeś się tak kurczowo. Otwórz serce i przyjmij naszą miłość i pomoc. Czyli widzicie runa Hagalo. Uwolnij się i odetnij się, pozbądź się tego, co już nie służy. I druga karta. Słuchaj. Wycisz umysł, ukochany, i posłuchaj naszego zapewnienia, że zadbano już o wszystko. Zachowaj spokój i otwartość, nie martwiąc się o sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy nas szybko i wyraźnie, dlatego prosimy Cię, słuchaj.
Życzę Wam, drogie byczki, abyście spędzili bardzo miły rok 2020, żeby spełniały się Wasze marzenia, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi i przepełnieni miłością. <clears throat> Do usłyszenia, pa!